Cześć, mówi Paweł Lenar, witam Cię w kolejnym odcinku programu Network Marketing Secrets. Dzisiaj opowiem o tym, jak możesz prowadzić lepsze spotkania online. W ostatnim czasie w związku z globalnymi zmianami związanymi z pandemią, praca z domu nabrała większego wymiaru i coraz więcej osób prowadzi zamiast spotkań osobistych twarzą w twarz, spotkania online przy pomocy Zooma albo przy pomocy jakiegoś systemu do webinarów. I co możesz zrobić, żeby Twój biznes nabrał większego rozpędu dzięki wykorzystaniu tego typu spotkań? Dla wielu osób jest to nowość, ale w krótkim czasie każdy stara się dostosować do tego nowego trendu. Więc aby Twoje spotkania były bardziej efektywne, aby były bardziej zbliżone do takiej interakcji 1 na 1, którą znamy, powinieneś zadbać nie tylko o merytoryczną stronę prowadzenia spotkań, ale przede wszystkim również o stronę techniczną, ponieważ będzie to decydowało o tym, jaki odbiór będzie Twojej prezentacji przez drugą osobę. I co możesz zrobić, aby te spotkania, te prezentacje były lepsze. Oczywiście na pewno warto zadbać o sprzęt. I już na samym początku chciałbym zaznaczyć, że nie chodzi o to, że musisz inwestować duże kwoty w to, żeby kupować absolutnie topowy sprzęt, ale już za naprawdę niewielkie kwoty, za kilkaset złotych możesz kilka razy zwiększyć jakość Twoich spotkań. Więc przede wszystkim zadbaj o miejsce, w którym prowadzisz spotkanie. Żeby w tym miejscu w miarę możliwości nie było echa i aby było w miarę możliwości to miejsce ciche, gdzie nikt nie będzie tobie przeszkadzał. Druga kwestia to jest ustawienie kamery. Jeżeli prowadzisz spotkania ze swojego telefonu komórkowego, to często one wyglądają tak, że patrzysz na telefon i widać twoją twarz gdzieś od dołu, w bardzo słabym oświetleniu, ze słabym dźwiękiem, więc ten odbiór nie jest zbyt dobry. I druga strona, jeżeli ciebie nie zna, no to pierwsze wrażenie robisz niezbyt korzystne. Możesz to poprawić, jeżeli kamera będzie znajdowała się mniej więcej na wysokości twojego wzroku. Wtedy obraz twojej twarzy będzie mniej więcej naturalny, tak jak w normalnej konwersacji. Druga zasada, warto zainwestować w dodatkową, osobną kamerkę, którą podłączysz do złącza na przykład USB w swoim komputerze. Dlaczego ma to takie duże znaczenie? Ponieważ pomimo tego, że obecnie branża komputerów rozwija się bardzo szybko, to bardzo często te kamery, które są wbudowane do Twojego laptopa, nie są najwyższych lotów. Nawet w komputerach za kilkanaście tysięcy często te kamery, jakość tych kamer, pomimo tego, że są to kamery HD, ale optyka jest słaba i w gorszym oświetleniu Twoja twarz wygląda bardzo kiepsko. Możesz to poprawić, inwestując na przykład w jakąś kamerkę Logitech, na przykład Logitech C920 albo Logitech Brio. Oczywiście jest też cała masa innych marek, warto sobie tutaj zrobić porównanie, ale jeżeli masz dobrą kamerę, odpowiednio ustawioną, możesz ją postawić na statywie i najlepiej byłoby ją postawić na statywie, bo wtedy ona stoi w jednym miejscu, w tym pokoju, w którym prowadzisz spotkania Kiedy przynosisz laptopa, stawiasz go obok tej kamery, wystarczy, że podłączysz do USB i już masz miejsce, z którego możesz efektywnie prowadzić rozmowy z dowolną osobą na całym świecie i masz pewność, że jakość i ustawienie tej kamery jest odpowiednie do danej sytuacji. Więc zainwestowanie kilkaset złotych w dobrą kamerkę może kilkukrotnie zwiększyć jakość Twoich spotkań. Kolejna sprawa to oczywiście oświetlenie. Jeżeli Twoje oświetlenie będzie oświetleniem takim, jakie jest spotykane zazwyczaj w pomieszczeniach, czyli oświetlenie od góry, gdzie pada na Ciebie jakieś żółte światło, to zazwyczaj sytuacja jest taka, że masz po prostu ciemne oczy, nie wygląda to zbyt korzystnie. Dlatego najlepiej, jeżeli zainwestowałbyś w jakąś lampę, najlepiej softboxa, który oświetlałby Ciebie na przykład z boku. Możesz mieć dwa softboxy i możesz wybrać, czy będzie to bardziej takie oświetlenie reklamowe, że nie ma żadnych cieni, czy bardziej filmowe. I wtedy możesz zgasić to światło, które masz na suficie i włączyć tylko i wyłącznie światło z softboxa, które oświetla Cię miękkim światłem. Dlatego softbox jest na pewno lepszy od lampy LEDowej, bo w lampie LEDowej to światło jest twarde, które powoduje, że Twoja twarz może wyglądać niekorzystnie. Dlatego softbox jest bardzo dobrą opcją. I ostatnią, ale chyba najważniejszą kwestią jest jakość audio, ponieważ Twój głos jest jednym z najbardziej wpływowych narzędzi, które masz do dyspozycji podczas prowadzenia rozmowy. Dlatego zadbaj o to, abyś był dobrze słyszalny. I oczywiście, żeby to zrobić, warto zainwestować w zewnętrzny mikrofon. To może być oczywiście mikrofon krawatowy, który podłączysz do swojego komputera. To może być mikrofon na USB, który postawisz przed sobą i który będzie dawał dobry dźwięk. Jeżeli zadbasz o te trzy rzeczy, a więc o dobrej klasy kamerę, o dobre, odpowiednie oświetlenie, właściwy dźwięk, ustawienie tego wszystkiego w pomieszczeniu i to, żeby nie było żadnego hałasu i żeby zminimalizować poprzez wybór miejsca również echo, Twoje spotkania będą kilkukrotnie lepsze, będą bardziej efektywne i więcej partnerów będzie dołączało do Twojego zespołu. Będziesz też odbierany jako profesjonalista w tym, czym się zajmujesz. Zwłaszcza, że to nie są wielkie inwestycje. Moim zdaniem w obecnym czasie warto, aby ten temat przemyśleć i przygotować sobie takie miejsce, które pozwoli Ci wzbić się na wyżyny Twojej sztuki, którą zgłębiasz. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku Network Marketing Secrets.